Dzień dobry Państwu. Mam na imię Maciej, prowadzę sklep akwarystyczny Aquafizz Creative w Poznaniu przy ulicy Grunwaldzkiej sto jeden przez trzy. Dzisiaj e, w zastępstwie e, Piotra Szulady, z którym, e, których komentarzy Państwo często słuchacie. E, Piotr, e, z Piotrem Szuladą współpracujemy już od kilku lat. E, biorę od niego kiryski z jego hodowli. Jeździmy również e, razem do Niemiec po ciekawe e, gatunki zbrojników oraz kirysów. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować e, nowy gatunek Ancistrusa. Jest to Ancistrus claro. E, bardzo e, piękny Ancistrus, praktycznie niespotykany jeszcze w Polsce. Przywieźliśmy go w sobotę od e, niemieckiego hodowcy. E, charakteryzuje się tym, że tylna część ciała jest e, jaśniejsza e, oraz struktura e, pasów dzięki temu jest dużo lepiej widoczna. Oczywiście te ancistrusy, które Państwu prezentuję, już znalazły swojego nabywcę. Natomiast pewnie przy następnym naszym wyjeździe po ryby do Niemiec jest szansa na przywiezienie ponownie tych ryb. Dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że zainteresował Państwa ten nowy gatunek ancistrusów oraz mój komentarz.